Siemaneczko widzowie, dziś nagrywamy z tym oto gagatkiem grę.
Siema, siema.
Troll. No już tak. E, no ja tu mam, widzowie, widzicie admina. Adel, a, panel admin. Jak się, jak to się mówi. Mogę latać, mogę przejść całą tą wieżę, ale on dziś musi przechodzić ją normalnie. Jak człowiek. O, tak.
Dobra.
O, musi to tak.
A ty masz mi utrudniać.
No nie no, aż tak to ci nie będę utrudniał, ale widzowie. Nie, dobra, to ty sobie spokojnie zaczynaj, tylko ty, ty mnie przechodzić mega szybko tego. A my lecimy na górę. O, żeby wam pokazać, co jest na samej górze, jak nie wiecie. Bo ja jestem po prostu tutaj adminem. On sobie będzie tu spokojnie przechodził. A my będziemy mu przeszkadzać. Na przykład mamy tu niewidzialność. I go będziemy ciągle pałką bić. O! Takie rzeczy. Są jakieś można założyć. Za tobą będzie wjechać takie coś. Ja wolę czerwone, bo jestem sami. I tutaj bieganie. O, szybkie. Nie, no i tam była pułapka. Y, y, dobra, no i... No to musisz od nowa zaczynać.
No ty się...
Się tam widzę na zielonym, widzowie, on jest. On się nazywa Nikodem.
Jestem tu.
No gdzie? O, to jest on, widzowie. To jest ten. To jest ten gagatek. Nie, no widzowie, ale jak mnie bicie, bijecie, to wtedy, jak ja latam, to mnie nawet nie możecie uderzyć. Kawałek jajka. Więc
No dawaj, lataj.
trzy, dwa, jeden, start. No widzowie. Jakby tak szybko leciał, o tak. O, widzowie, patrzcie to. Uiii, jakby tak szybko latał, to by to przeszedł w sekundę. A fajne te, patrzcie. O, blur. To z blurem. Uuu, tak to wygląda. No.
Chłopie, ja już na niebieskim.
No to ty sobie tam leź, my na razie z widzami. To... Widzowie, chyba widzicie, co się tutaj wydarzyło. O. Kurde, za nami lata te gówno. No nie, dobra, on pewnie gdzieś tu jest. Dobra, będzie latające takie coś. Kurde, ale tu się... Nie wiem. Ej, widzowie, go widzicie? Nie no, to pewnie skończył te trollowanie guzikami. O, tu jest! Tu sobie skacze. Latająca łapa. <laughs> Żeby go coś tak trollować. Może stanie bedaty.
Kurde, co to jest? Jakieś kurde gówno czerwone.
No to ja jestem!
Aha.
Ja nie wiem.
Co, ty jesteś jakaś zapałka?
Sobie tu latam i możesz wiedzieć, gdzie ja jestem. Chodźcie, widzowie, ja wam coś powiem. Może fajne będzie tak. Go może zrzucić. To ja nie mam bardzo takiego buta. Dobra, chodź, nie biegasz. Tak? Nie. Nie, no jestem tak. Co byśmy tu zrobić? Lecimy na samą górę, albo dobra, nie. Nie no, co tu się dzieje? Dobra, nie, widzowie, ja to przechodzę normalnie. I niewidzialność wyłączam. Ale się na tablecie dziwnie lata. Patrzcie, widzowie. Ja robię coś tajnego. Ale nie. Kurde. Nieważne, co ja tam zrobiłem. Coś takiego chyba oszukałem. Dobra, nie, nie, nie widzę, muszę go zmniejszyć na mam tylko na pięćdziesiąt. Muszę taką prędkość. Dobra.
Opie, bo ja zaraz skończę to.
Co ty gadasz? Trzeba, trzeba zrzucić cię. Przecież to nie może być taki krótki odcinek. Hmm. Po prostu za łatwą grę wybraliśmy, widzowie. Albo, że będzie przechodził drugą. Tylko tam nie mam ja admin panel. Albo on. Nie, nie, ja muszę mieć... Yy, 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 nieważne. Gdzie on jest? Czemu gość się nazywa Sam? A sam jesteś sam. Dobra, gdzie on, gdzie on jest? Popatrzmy tutaj po lewo. Tu ten gagatek jest. Jest tutaj na czerwono.
No bo ja spadłem.
Słabek. Jeszcze tego nigdy nie. Pamiętasz, jak kiedyś to już przeszłaś dziś? I, i spadłeś przez te lasery?
Tak.
Ale tutaj nie mogę spaść. I co ten gość robi? I to jest oszukistwo. Nie, nie. Sami cię zaraz wyrzuci z Steal a Brainrot. Nie dam ci Strawberry Elefanta. I to ja wyglądam. Albo nawet sami nie...
Czy ja kogoś widzę tam?
A, no, widzisz takiego adminka. A.
Większość ludzi pewnie myśli, że ty jesteś adminem stylowej.
No jedyny, ale jeden raz jak weszłem do gry, to ktoś tam napisał Sami please, ym, nie, nie, nie Cocofanto Elefanto, ym, jak on się nazywał? Strawberry Elephant. Please Strawberry Elephant. A ja mu napisałem ok. Nie, no i pewnie wszedł na, wszedł na serwera, tu mnie nie ma. Na każde serwera tu mnie nie ma. No bo ja sobie gram, nieważne co. W Minecrafta, dobra. Chodź, tu nie będziesz biegał. Tutaj fotel.
O, Barbie, no. No nie no, widzowie, ja go nie mogę trafić. No on sobie tutaj skacze, fajnie.
A dobra.
Przechodzi. Co ty robisz? Nie no, widzowie, on zaraz to przejdzie. Trzeba go jakoś zrzucić, tylko ja nie wiem go zrzucić. Nie, nie wiem. I przecież to nie może być taki krótki odcinek.
O kur... No!
Tak!
Widziałeś to?
No.
Co za fart.
Trzeba go zrzucić. Co tu jest?
To było dobre.
Ej, ale w ogóle nie przemyśleli z tymi fikołkami. Ej, dobra, widzowie, jak oglądniecie do końca ten odcinek, to będzie niespodzianka. Zrobię fikołka. Nie no, żartuję. Nie. <laughs> Żartuję, nic nie będzie.
Mogę salto.
Ej, dobra, widzowie, ej, jest niespodzianka. Coś zrobię. Salto na moim stole. Stole na śmieci. Stole na śmieci, bo tam leżą śmieci. O nie! Widzowie, on tu już... Nie no, żartuję, nie śmiecą śmieci. <laughs> Nie śmiecą śmieci. Co? Nie, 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 nie. Go musimy, widzowie, zrzucić. A, tych pewnie kulek nie przejdzie. Nie gadaj. Tak, spadł, widzowie! Na sam dół, na sam dół. Na, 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 jak wam czas.
Dobra, widzowie, ja otwieram dwa koła. Może mi coś to da.
No powiedz, co ci dało.
Slap! pięć procent!
Nie gadaj. Dobra, widzowie, my też sobie otworzymy.
Tak.
Pięć spinów mam. Ej, dobra. Nie, ja nie mogę. Jak wam się trafia zwykła babka, to to jest nic. Hmm. Nie wiem, czy ta pułapka taka dobra jest. Nie, no co to ta pułapka?
Ja jej nie mam, bo mi się skończył limit na kompa.
Yeah. Widzowie, musimy kończyć odcinek, bo mu...
Nie, bo ja mam jeszcze na telefonie.
A, to graj na telefonie. Widzowie. No nieważne, co mu się dzieje, ale on ma jakiś limit. Limit. No już wiedzą, kim nie jesteśmy. Ja jestem sami. Prawdziwym sami.
On jest właścicielem dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie.
Nie wiem, się tak... Nie to podróbka, no ale dobra.
Dobra, widzowie, my też to próbujemy przejść. Albo my przejdziemy tu drabinką. My nie będziemy. Jak spie...
Ja to pierwszy przejdę, bez admina.
Ja będę potrzebował admina. Ale tylko czasami, widzowie,
Ej, ale dawaj wyścigi.
Dobra, no to ja wchodzę tam na wyścig. Dobra, no dawaj.
Dawaj.
Czekaj, bo to... No Stefan! Wychodź. Tu Stefan chce. Dobra, dawaj, szybko.
Dawaj.
La, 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 la. O, już wygrałem.
Ej, co? Jak ty mówisz, kurde, zginęła?
No i włączyłem admina, co? Kiedy ja mam admina?
Aha, tak, takie wyścigi to dobra.
Jakiś można... <laughs> Ty chciałeś normalny wyścig, a ja sobie poleciałem adminem. O tak.
Ale ja nie umiem tyrola przejść.
Gdzie znowu trolla? Nie, nie, nie. Wy nie pozwalacie Nikodemowi? Niż ja was wykończę. Kto tu?
Tam gdzie jest ten guzik.
A, tam gdzie jest ten guzik. Jak będziesz go przechodził, to powiedz. Dobra, ja sobie włączę akurat admina, żeby nikt tutaj nie rzucił. A ty spadaj, babo!
No już go przechodzę.
Kurde, czekaj, bo tu jakieś bab babska są. Ja nie mogę. <laughs> Widzieliście, co to się stało z nim? Spadł do czarnej dziury. No chodź tu, dziura. Dawaj tam na górę. Lataj, a nie Bambik. Kto nie lata, to jest Bambik. Takie.
Ja latam. Mamo, ja latam.
Chyba szatan. Szatan? Okej, to szatan. Co znowu?
Nie, nie, szatana.
Też szatana? T P X do stodoły, żeby krowa ci dała trochę mleka. A ja się tu pojawiłem. Jesteś takim ciemnotą. Nie wiem.
Ja
Patrz, to się robi tak. Jak ty tu będziesz, to ja ci pokażę, jak to się robi. A, nie mogę kupić admin panel. No, ci pokażę, jak to się robi. N.
Nie mogę z to fikołkami całego przeskoczyć. Zrobię salto na stole. Niespodziankę. O tak to się robi, patrz.
Popatrz. A po...
<laughs> Przychodź!
No fajnie, jakbym miał admina, nie?
Przychodź, tylko ja jestem! Szybko, szybko. No. W końcu ten ba...
O kurde. No ej! Ja!
<laughs>
O ty karun.
A kto by tutaj mnie chciał uderzyć? Ej, komp mi się cały czas włącza. Hmm. Abyś chciał troszkę dostać z łapy. Co mnie chcesz uderzyć? O nie, nie, nie. Na to nie możemy pozwolić. Dobra, jak Nikodem jeszcze raz to przejdzie.
Poczekaj. Ej, bo ja mam admina.
Jak masz admina? Dog. Co dog znowu? <laughs> Napisał dog. A! To patrzcie, mamy komendę. Mm, dog. Tylko ja nie mam R piętnaście. I czego? Bo nie mam fałdolców. Nie no, mam fałdolce. A tak naprawdę to mam fałdolca. Nie przezywajcie mnie, że jestem bambikiem, bo mam fałdolca. Nie no. Tutaj tego admin patrzy na co jest Steal a Brainrot. Nikt nie ma Strawberry Elefanta. Dobrze, że nikt się nie dowiedział, że ja mam w tym tajnym pokoju. Co jest do niego kod? Widzowie, ja wam to zdradzę. siedem, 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 siedem. cztery siódemki. Macie taką łapę. <laughs> Tu nawet nie wszedł. Patrzcie, bo jak tutaj podejdziecie, to macie taki tajny pokój. Nie, nie doszłam. Ym, z takim numerem. No i tu akurat wszedł. O! No i jak się do niego dostać? Przecież tylko tu admin panel nie poleci, tak jak ja. Jest tu wejście. Czekaj, gdzie to było? O, banana dostałem. O, i tu. Tu jest wejście do tego. Patrzcie, niewidzialna ściana. No i tam idziecie. O tak idziecie. Patrzcie to.
Ja to...
<laughs> Nie no, ale ci to przeskoczyło.
Ja już tak, ja to umiem parkura.
Ej, ciekawe co tu masz. Co... Czemu ktoś tu jest samim? Nie, no to nie możemy. Dobra, nie, ja się wnerwiłem na tego sami. Idę cię z trolla zrobić. Kto mnie zrzucił?
Czemu ja spadam w dół?
No! Yes!
Czemu ja spadam w dół? Dobra, niech on sobie pójdzie po tę łapkę. Patrzę tu na banana. O, tu jest! Dam mu banana. Albo nawet po łapkę. Po łapkę na muchę. Co ja zużyłem? Mm, dobra, zaskakuję. Bo zaraz będziemy i tak kończyć ten odcinek.
Co?
Zaraz i tak będziemy kończyć ten odcinek. No przechodź, przechodź.
Dobra, to ja speedrunuję tą gierkę, chłopie. Nie mam żadnej łapy.
To my widzowie go sobie pooglądamy.
Chłopie, ja teraz speedrun robię.
My widzowie sobie go pooglądamy. Da, damy troll. To jest takie też oglądanie. Więc my sobie je pooglądamy. A to jest... Nie, no widzowie, jest jakieś dziwne. O, tak widzi. Czemu ty tego drabiną nie przechodzisz od razu?
Bo ja nie oszukuję. Jestem Sigma.
Hmm. Się Sigmy oszukują. Ty nie jesteś...
No ja wcale teraz nie weszłam na drabinę.
Cały czas mi te drzwi od garażu walą. Nie wytrzymam. Jak ja śpię, drzwi mi walą od garażu, bo nie wiem, kto tam wchodzi.
Nie komentuję tego.
Chyba mamy... <laughs> Jakby cię teraz rzucił. Bo my widzę, jakby ja nie mogę. Nieważne, kto do mnie dołączył. Ja nie mogę. Chyba, be, chyba będzie Bianka do mnie dzwoniła.
No.
Dobrze, że mi nie wbija do pokoju. No dobra, no to... Przychodź to, a my widzowie go pogląda.
Ale ja ciebie widzę.
Nie wiem, mam tu coś ciekawego.
Ja już jestem na zielonym, chłopie.
Co ci się stało?
Dobra.
Ja kurde.
Alan, Alan.
No. No.
Przeczytaj czat.
Dobra. Co tutaj jest?
Poczekaj.
Twój znajomy a Alan gramy Steal a Brainrot. Ale co? Ja nie mogę, ja wiem. Kto, kto to wiadomość? Czemu ty się rozłączyłeś z gry? To... Jak?
Poczekaj, poczekaj.
Nie no, widzę, będzie do mnie dzwoniła ta... Ten...
No nie, ona też się rozłączyła. Ta, Steal a Brainrot.
Alan, wejdź na Discorda. Alan, wejdź na Discorda.
Czekajcie, widzowie, ja muszę wejść na Discorda.
I poczytaj to i ja zaraz wrócę.
Dobra, czekajcie, widzowie. Odczytamy to razem. Zobaczymy, co on mi tu napisał. Idę po swojego tatę, że... A nieważne co. Idę po swojego Xa. Czemu on się rozłączył? Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. On się niestety nie pożegna. A dzwoni do mnie. Czekajcie. Ja nie mogę, rozłączyłem się. <laughs> Ale głupi jest. Czekaj, dzwonimy do niego. O, odebrał. Jesteś? Ej, widzowie, on nie, on nic nie, on nie odpowiada. O, coś tam było. Halo? Ej, widzowie! No, no to chociaż się pożegnać.
Czekaj chwila.
Ja.
Poczekaj.
No dobra, poczekam. To nie za długo. Nie chcę sobie po... A jakby takie coś dać? Nie, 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 nie. Mogę nawet. Nie, nie, to jest za marne. To chyba mo... Co my robimy? O, to ja jestem tam sam i stoję. Się tak dziwię, skąd ona tu stoi? Ja chcę siebie oglądać. Można siebie oglądać? Czekaj, zobaczymy to. Nie, nie można. No nie, nie można. Więc widzowie, kończymy ten odcinek. Ja, pan się niestety nie pożegnał, że...
Czekaj, czekaj, czekaj.
O, nie mogę pożegnać. No to chodź. To widzowie, kończymy ten odcinek.
Poczekaj, ja się pożegnam. Nara!
No, pa!
Pa!
Kończymy odcinek.